Siemano, to jest WINYL RTV, ja jestem Klaudiusz, prowadzący. Ze mną jest Krzysiek i Daniel, którzy stworzyli projekt startup aplikacji Beer.app. Panowie, powiem wam szczerze, że od razu jak już wspomnieliście o tej aplikacji, to już się chciałem w to zaangażować. No i jakiś czas temu chłopaki mnie też wkręcili do projektu i chcemy wspólnie robić aplikację dla miłośników piwa, aby miłośnicy piwa mogli się dowiedzieć, jakie piją piwo, poznać nowe smaki i też się zintegrować. Chłopaki, powiedzcie nam trochę o aplikacji, czym w ogóle jest Beer.app.
No to może ja wezmę go z tej sprawie. Beer.app to jest tak nasz wspólny taki pomysł, to nie jest tylko aplikacja, tylko cała taka idea, żeby zrobić przynajmniej najpierw w Polsce, a potem w całej Europie takie społeczeństwo, czyli po prostu połączone społeczeństwo miłośników piwa, bo jakby dużo ludzi kochają w różny sposób piwo, piją w różny sposób piwo, a nikt się nie próbuje połączyć w tej sprawie, żeby ułatwić życie każdemu i zrobić nawet lepiej, bo piwo to jest taka dość specyficzna sprawa, jak podchodzić z różnych stron i po prostu jest brak na rynku prób połączenia miłośników piwa i to jest główne.
Mhm. Mhm. Ale kim jest ten miłośnik piwa? Bo można mieć przed oczami albo Ferdka Kiepskiego, albo kogoś, kto się rzeczywiście <laughs> na piwach zna, więc kim jest miłośnik piwa dla was, dla aplikacji Beer.app?
No, na przykład dla mnie to jest przede wszystkim człowiek, który no, naprawdę docenia i rozróżnia smaki niektórych piw. Szczególnie on na pewno już pił w swoim życiu typowe piwo dla swojego kraju, dla całego świata, takie, które są w każdym mieście, nie?
Mhm.
No, nie mówimy już tak głośno o tych markach, ale on już to wszystko próbował i teraz idzie w świat kraftów, albo też już przeżył ten świat kraftów i chce podzielić się swoją opinią, albo czasami chce spróbować coś nowego, bo na te same na przykład browarni produkują nowe piwa, on chce się tego dowiedzieć i jakby nie wie, gdzie on może to poznać wszystko i tak dalej, więc to jest taki prawdziwy miłośnik piwa, który chce podać swoją opinię dla innych miłośników, dla innych ludzi i chce też jakąś opinię od nich dostać jakby zwrotną na temat tego piwa, którego się nie próbował, nie?
Mhm. Mhm.
Okej, czyli ja rozumiem, że oboje jesteście miłośnikami piwa.
Tak, powiedzieli. Nie no, oczywiście, że tak.
No tak.
Jakby mógł być inaczej. <laughs>
I jak to wygląda u was z tym piciem piwa? Opowiedzcie. Czemu ta aplikacja wam by też pomogła?
Na pewno by pomogła z tego względu, że chodzenie po sklepach, czytanie tych etykiet tak na dobrą sprawę nic nie daje. To, że będziesz mieć napisane, jaki będzie poziom goryczki, jaki będzie poziom chmielu, nic mi to totalnie nie mówi z etykiety.
Mhm.
A kiedy mogę zobaczyć rzeczywiście opinię użytkowników na dany temat, na dane piwo, to od razu inaczej mogę spojrzeć na to. Ja wiem, że każdy ma inne kubki smakowe, prawda? Ale tam osoby będą mogły się wypowiadać znacznie inaczej.
Mhm.
Tam będzie specjalny również też wskaźnik, jeżeli chodzi o smak, jeżeli chodzi o poziom właśnie tej goryczki.
Mhm.
Chcemy właśnie zrobić tak, żeby każda osoba, nieważne czy jest zaawansowana, czy jest dopiero początkująca, mogła rzeczywiście dowiedzieć się jak najwięcej informacji, które będą w klarowny i jasny sposób przekazane użytkownikowi.
Mhm. Okej. A już przejdźmy do samego wyglądu aplikacji. Co tam dokładnie będzie? Bo już wiemy, że będzie można sprawdzać piwa, tak? Czym się charakteryzują, skąd są, tak jak wina, prawda, teraz. Bo kultura win już bardziej wyrosła, jest rozwinięta. Właśnie widzę, że chcecie postawić też na kulturę browarnictwa. Co jeszcze będzie w tej aplikacji? Jakie będą jej zalety, cechy?
Przede wszystkim, jak już poszedłeś w stronę wina i jakby wspomniałeś o tym winie, to jakby trzeba zauważyć, że piwo to jest to, co przez dłuży czas było takim jakby napojem, <laughs> no tak, napojem dla no, tej takiej klasy średniej albo nawet niżej, nie?
Mhm.
I to jest główne, jak w porównaniu z winem, bo wino zawsze było bardziej szło w stronę taką, no, ostatnie dobra, ostatnie, no tak, ostatnie 200 lat mniej więcej, no 200 lat, coś takiego, to było takie piwo, no, był taki napój bardziej elegancki, więc on się zaczął też tak w taki sposób bardzo elegancki, jak można powiedzieć, rozwijać szybciej.
Elegancji. Mhm. Okej.
Wino i podobne, nie, jakieś tam strony powstali jakby szybciej, no bo osoby było dużo zainteresowanych w tym na takich poziomach, które też mieli i jakby i chęć, i pomysł, i hajs, i to wszystko jakby do tego stworzyło taką dobrą atmosferę wokół, no, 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 wokół tego, no.
Mhm. Atmosferę, kulturę, nie? Już nawet taką.
I dlatego tak jest. A my właśnie idziemy w taką samą stronę, w sensie nie taką samą, nie wiadomo, bo piwo jest trochę inne, inny napój, inny rodzaj alkoholu, ale mimo tego teraz już nawet miłośniki piwa albo ludzi, które też, no dobra, są średnią klasą albo powyżej, też się interesują piwem na zaawansowanym poziomie i dlatego to jest ważna, bardzo, bardzo ważna jakby też dla nich sprawa.
Mhm. Mhm. Aha.
Oni też zaczynają tak się bardzo tak powoli interesować się tym piwem, a może to jest bardziej gorzyczka jest tam więcej procent, albo po prostu inny jakiś smak, pale, ale, IPA i tak dalej.
Mhm.
I to jest super, bo to się rozwija. Ludzie już wiedzą przynajmniej o co chodzi z różnymi rodzajami piwa, a to jest dość istotne moim jakby zdaniem, nie?
Czyli dla was piwo jest też czymś wytrawnym. I to też wniesiecie do aplikacji.
A to zależy, czy pieczy. <laughs>
To jest też jakby taka sprawa smaku każdego piwa, nie no, bo <laughs> nie no, jest wytrawne piwo z jakiegoś poglądu, nie, ale to też się różni, dlatego i w ogóle powstaje ta aplikacja, bo my musimy też różnić, jakie piwo jest bardziej wytrawne, jakie piwo jest bardziej słodkie i tak dalej.
Mhm. Okej.
Więc,
Bo też tutaj z tego, co mówiliście o aplikacji, będzie można porównywać ceny piwa.
Tak, tak.
Jak to będzie wyglądać? Czy to będzie w jakichś sklepach, w barach?
To będą zarówno puby, zarówno właśnie sieci sklepów,
Od czego to zależy? Mhm.
sieci sklepów lokalne oraz supermarkety. I również będą to właśnie restauracje jakiegoś, o Boże. <laughs> Że będą to puby, będą to bary, będą restauracje oraz właśnie sklepy większe oraz mniejsze, lokalne, z takimi, z którymi rzeczywiście nawiążemy też współpracę, tak.
Mhm. Mhm.
Na przykład mamy jakby.
A, czy będziecie też współpracę mieć? Okej.
Tak, moim zdaniem to musi wyglądać tak, że na przykład jak człowiek wybiera jakieś piwo, potem chce zobaczyć ceny, on wchodzi na stronę tego piwa i tam na przykład są ceny i cena jest tak, ceny w marketach, ceny w pubach, czy jest w ogóle gdzieś w jakimś pubie to piwo i tak dalej, to będzie jakby różne takie, na przykład kolumny, nie, różne, gdzie on może to zobaczyć sobie i przejrzeć no wszystko i pomyśleć na tym.
Mhm.
I już potem szukać to po jakichś tam, po jakichś konkretnych marketach albo po konkretnych pubach już tam się dowiedzieć, czy tam naprawdę to jest w tym momencie, bo też trudno jakby to online wszystko połączyć, nie?
Okej.
Żeby było to tak w jednym momencie, nie?
A słuchajcie, to w takim razie jak wygląda integracja w tej aplikacji? Bo rozumiem, że tutaj można poznawać ludzi, z którymi potem się idzie na piwo, tak? To też ma być ważne.
Tak, tak, tak. Będziemy zamieszczać różne wydarzenia, które będziemy sami tworzyć oraz będziemy współorganizatorami z innymi pubami, z innymi restauracjami właśnie oraz festiwalami piwnymi.
Mhm.
<laughs> I będziemy chcieli właśnie stworzyć współpracę, też być właśnie współorganizatorem takich imprez, wydarzeń i informować w sekcji wydarzenia właśnie w aplikacji użytkowników o wydarzeniach oraz zachęcić ich do tego, żeby rzeczywiście
O.
Oraz zachęcić ich do tego, aby rzeczywiście brali w nich udział. Będziemy też specjalne powiadomienia wysyłać dużo wcześniej, żeby ludzie mogli po prostu wcześniej zarezerwować sobie też termin, tak?
O,
I dopasowywać od ich preferencji rzeczywiście, aby nie trafili na przykład, jeżeli ktoś preferuje piwa o mniejszej zawartości chmielu, no to nie będziemy go cisnąć na wydarzenia, które będą jednak głównie opierały się na większej jego zawartości, tak? Gdzie tam będą takie trunki podawane.
okej. No, naprawdę brzmi ciekawie. Też tutaj możecie zdobyć dzięki temu zasięgi i zyski, nie? Jeszcze macie jakiś pomysł na marketing?
Czy ja? <laughs>
Nie no, możesz jak masz, to mów, ja też potem coś dodaję jak coś.
Na pewno będziemy chcieli też jeszcze robić różne promocje i współpracować z markami, aby specjalne promocje na piwo na przykład dla użytkowników były dostępne. Oczywiście to będą okresowe, a nie, że cały czas na przykład. Też chcemy zrobić właśnie za pierwsze zalogowanie się, za rejestrację jakiś właśnie kod rabatowy albo jakiś kupon, który będzie można wykorzystać w sklepach partnerskich, tak.
Mhm.
No jakby główną ideą w ogóle jest współpraca z innymi sklepami, z sieciami marketów i tak dalej.
Fajnie.
Może być jakaś współpraca też z browarniami, które też jakoś to próbują, bo browarnie też są istotne w tej sprawie, więc jakby jak najlepiej, tym najbardziej, nie?
Mhm. Mhm.
No tak jest.
Okej. Okej. Jeszcze was tutaj dopytam w kwestii tej integracji w aplikacji. Jak to będzie wyglądać w praktyce? Czyli ja chcę spotkać się z kimś na piwo. No, trochę brzmi jak jakaś aplikacja randkowa, nie? Czym to będzie się różnić od innych aplikacji, typu te, które są o piwach i tych innych mediach, na przykład społecznościowych, które już mamy?
No słuchaj,
Na pewno różnić się będzie tym, że tutaj będą miłośnicy piwa, tak? I będziemy tutaj spotykać się głównie na piwo i żeby porozmawiali po prostu o tym piwie, o wspólnych zainteresowaniach.
Mhm.
Tutaj już łączymy od razu zainteresowanie, jakim jest piwo, tak?
Mhm.
Każdy będzie jakiś gatunek, rodzaj, smak, sposób warzenia wybierać podczas wchodzenia w sekcję społeczności, aby też dopasowywać użytkowników do tego, aby mogli po prostu się spotkać, ale będą też eventy, które rzeczywiście będą skierowane dla każdego i będą różnorodne naprawdę. <laughs> Aby każdy po prostu poczuł się doceniony, bo na tym też nam zależy, tak, aby każdy się po prostu jak najlepiej w tej społeczności, którą będziemy tworzyć.
Dobra. Mhm.
A jakie macie plany, jeśli chodzi o rozwój i ekspansję tej aplikacji jeszcze? Co jeszcze będą jakieś funkcje dodawane? Coś jeszcze planujecie wdrożyć? Zastanawiacie się?
Na pewno będzie skaner piwny, który będzie pośrodku aplikacji, z tego względu, aby po prostu jak najszybciej przejść do sekcji ocen i zobaczyć właśnie, jak ocenili je użytkownicy i żeby dowiedzieć się jak najwięcej informacji względem tego danego piwa.
Mhm.
I ja na przykład mam takie trochę plany bardziej długoterminowe, ale też jakby byli w takich pierwszopoczątkowych ideach, tylko no, mówiąc już tak za jakiś czas, ale to przede wszystkim jest, że ja naprawdę chcę, żeby, czy w ogóle jest szansa coś takiego wprowadzić, że na przykład są takie dystrybutory różnych takich typowych, powiedzmy jakichś tam napojów i tak dalej, takie Eurocash, coś typu tego, nie?
Okej.
A oni się zajmują przede wszystkim tym, że organizują te dostawy do sklepów i tak dalej, przez ich strony, to wszystko idzie, księgowanie i tak dalej, ale mimo tego, żeby jakoś w przyszłości była też taka bardziej strona profesjonalna naszej aplikacji, która będzie pomagała kontaktować z jakimiś tam, żeby my może w przyszłości się stało, że stali takim dystrybutorem, który mogą na przykład przewozić kraftowe piwo z jednego kraju do drugiego kraju i tam było kraftowe piwo tej jakby tego kraju i to też było, i jak to było w ogóle tam było to zainteresowane ludzie byli w tym, bo ogólnie to może nie schodzić w innym kraju, a jednak jak jest, no wyobraźmy sobie gdzieś tam w Islandii tam, albo nie wiem, i tam będzie polskie piwo kraftowe, które było gdzieś, nie wiem, no w Grodziku albo gdzieś pod Lublinem zrobione, nie?
Mhm.
I będą tym zainteresowanie, no to będzie hit.
Okej, okej. Mhm. Czyli tutaj też stawiacie na kulturę piwa. Słuchajcie, no nasza rozmowa już dobiega końca. Z wami byli twórcy aplikacji Beer.app. Czy chcecie jeszcze może zachęcić naszych widzów do wzięcia udziału jakby w interakcji z waszą aplikacją? Będzie można was już śledzić na social mediach? Coś już powstaje?
Powstają liczne rolki, reelsy, <laughs> aby zachęcić rzeczywiście użytkowników.
Mhm. Mhm.
Będą nasze slogany wyświetlane zarówno na Facebooku, Instagramie oraz TikToku. No co, no możemy zachęcić tylko w sposób taki, że jeżeli jesteś pasjonatem piwa albo lubisz chociażby czasem rzeczywiście się napić na zrelaksowanie, bo tutaj też nam nie chodzi o to, żeby w jakiś sposób namawiać do nadmiernego spożywania alkoholu, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
Tylko żeby rzeczywiście była to forma spędzania czasu miła i przyjemna dla każdego, bez żadnych konsekwencji, jeżeli chodzi o zdrowie, ani w ogóle tam jakieś no, krzywe akcji, że tak powiem.
Mhm.
<laughs>
Okej, czyli Wiedza o piwie, integracja i edukacja.
No i co?
Tym jest Beer.app.
Dokładnie.
Musicie edukować i czekać na nas. Pilnować sociale, kiedy my się pojawimy i nasz projekt wejdzie w życie.
Okej. Nie mogę się doczekać. Słuchajcie, panowie, zdrowie. <laughs> Trzymajcie się. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję.
Cześć.
Dzięki wielkie. Do usłyszenia.